No witam, witam widzowie, siema, siemano, tu Jetlag, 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 Jetlag. Widzowie, dzień dobry, dzień dobry, chociaż dzień nie jest dobry, ponieważ jak wiecie, hejter napisał w książce, co napisał. On mówi, że to w sumie nie był on, ale <laughs> no my myślimy i chyba wiemy inaczej. Czy to prawda? Zobaczymy. Widzowie, idźmy w ogóle, szczerze nie chcę z nim zbytnio rozmawiać, ale idźmy do ratuszu, ja po prostu będę wykonywał swoje obowiązki na dole, najwyżej on mnie zawoła do siebie, no wtedy będę musiał się posłuchać, no bo co bądź co bądź, on jest prezydentem. Ale dobra, to teraz nie jest najważniejsze. Najważniejsze, widzowie, jest to, że idziemy do pracy. Dobra, tutaj jest recepcja, więc ja w sumie będę sobie na recepcji, czekajcie, o, tutaj jest to, dobra, i będziemy przyjmować. I tutaj, o, tutaj w ogóle mam łóżko. O, tutaj w ogóle mam pełno rzeczy, które też się mogą przydać. No więc my, widzowie, spędzimy ten czas na recepcji i po prostu poczekamy. Może ktoś przyjdzie, będzie miał jakąś ważną. O, witam wieśniaków. Dzień dobry, czy panowie chcą coś załatwić? Prezydent aktualnie chyba jest zajęty, dlatego musi pan poczekać w poczekalni. Ej, tam na górę nie można wchodzić, widzowie, czy wy to widzieliście? Tam na górę wszedł sobie normalnie pracownik. To jest po prostu niebywałe. No, więc my sobie będziemy w tym lobby. O, dzień dobry, dzień dobry. Co pan tutaj by chciał? Co pan by tutaj chciał? No ten pan chyba chce się spotkać z prezydentem. Dobra, to ja wiecie co, ja pójdę do prezydenta i powiem mu, że ludzie czekają. Witam, hejterze, witam. Na dole czekają wieśniacy, chcą z tobą porozmawiać.
Witam cię. Witam, witam, proszę pana. Nie obchodzą mnie ci przegrywy. Zamknij drzwi i musimy pogadać.
Okej, okej. No mam nadzieję, że chcesz się wytłumaczyć z tego, co wczoraj zrobiłeś, bo to jest dosyć istotna kwestia.
Ach. Prawalenko, jest sprawa.
Słucham, słucham.
Jest ważniejsza sprawa niż ta głupota. A więc musimy...
Jaka ważniejsza sprawa?
<coughs> Ciężko mi to przechodzi przez usta, wiesz?
No, nie wiem co, ale no mów, no mów, mów.
Bardzo ciężko. Ach. Zdejmij to ubranie, bo się spocisz.
Chcesz mi powiedzieć? Chcesz mi po prostu Dobra, ja wiem, co chcesz mi powiedzieć.
Dobra, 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 powiem ci. Jak tak bardzo chcesz, to ci powiem.
Chcesz mi powiedzieć?
Słuchaj.
Nie, to ty słuchaj. Chcesz mi po prostu przeprosić za to, że napisałeś tak okrutną rzecz, jaką napisałeś. I tak, jeśli mnie faktycznie przeprosisz, no to dobra, no to jestem w stanie wybaczyć to.
To nie napisałem po pierwsze. <coughs> Wmawiasz mi głupoty, słuchaj, to nie chcę cię przeprosić.
Aha.
Ja chcę coś innego zrobić. Ja chcę cię po prostu z Palionowa wypindolić.
Jak to?
<laughs> No, muszę to zrobić. Niestety muszę to zrobić. Rozmawiałem z analitykiem przez telefon.
Jakim analitykiem? Przecież my nie mamy analityka.
Ja mam analityka. I ja przez telefon z nim rozmawiałem.
A od kiedy to niby?
I on mi powiedział, że no nie możesz być dłużej na Palionowie.
Jak to? Nie no, nie możesz mnie wyrzucić z Palionowa.
Ja wiem, że spiskujesz, Yeti, przede mną. Ja to wiem. Za moimi plecami spiskujesz po prostu z innymi osobami. I po prostu dlatego cię muszę wyrzucić.
Co? Z kim niby?
Na czas nieodwołalny.
Ale jak to? Z kim ja niby spiskuję?
Ty dobrze wiesz, nie będę teraz wypowiadał imion, bo się zdradzę po prostu, ale musisz zostać wyrzucony. Masz na to 2 godziny.
Nie no, nie, no błagam, no błagam!
Na wyprowadzkę. Mogę ci pomóc się przeprowadzić, jak chcesz nawet.
No nie, no proszę cię, no przecież dobrze wiesz, że ja nie spiskowałem.
No nie obchodzi mnie, to jestem prezydentem, masz się mnie słuchać, typie. Spiskujesz przede mną i mnie oszukujesz.
Ja na tym Palionowie jestem ponad rok i nie pozwolę, żebyś mnie wyrzucił z niego.
Nie obchodzi mnie to, jak ktoś działa za moimi plecami, to poniesie konsekwencje, a ty je poniosłeś właśnie.
Ale ja nie działam za twoimi plecami.
Jak nie?
No nie.
Słyszałem całą rozmowę twoją.
Z kim?
Typie, ty myślisz, że ty mnie oszukasz?
Z kim?
No domyśl się z kim.
No z Bzywajsem?
Nie.
Z Palionem?
Z dywanem, tak. Słyszałem, gadali się we dwójkę.
O czym?
A, ty już wiesz o czym. Zresztą, nie chcę się z tobą gadać, typie, weź wypad, ja ci pomogę się wyprowadzić i wypad możesz do tej swojej, o, możesz do tej swojej starej jaskini się wyprowadzić.
No właśnie nie wiem. A gdzie ja niby mam się wyprowadzić? No przecież, <laughs> no nie, no ty, dobra, czekaj, gdzie tu jest kamera?
Kiedyś nie mieszkałeś. <coughs>
Bo po prostu to śmieszny żart, nawet ci wyszedł, bo praktycznie uwierzyłem w niego.
Nie powiem ci, gdzie jest kamera. Nie ma kamery.
<laughs> Możesz już ten, ja wiedziałem, że to żart, no.
Możesz sobie wylać wiadro wody na łeb i zobaczyć, że to nie jest sen, tylko to jest prawdziwe życie, typie, i zostaniesz wyrzucony.
A może się faktycznie dogadamy?
Nie. Nie chcę mi się gadać ze zdrajcami.
Dobra, no. Dobra, czyli ty gadasz poważnie. Okej.
Tak.
Ty gadasz poważnie. To jest jakaś masakra.
Tak.
No to super, to co ja mam teraz zrobić?
Wypadł. Typie, nie wiem, co masz zrobić, nie obchodzi mnie to. Rób se co chce to.
Ale
Ja powiedziałem, mogę ci pomóc się wyprowadzić, ale więcej ci tutaj ręki nie przyłożę do twojej pomocy.
ja jako jedyny broniłem cię, jak widzowie cię wyzywali, a ty bezczelnie wyrzucasz mnie z Palionowa?
Ale mnie ci widzowie nie obchodzą, typie. Ja to mam gdzieś te komentarze, kurde, obsrane.
Aha, czyli tak właśnie szanujesz.
Możesz się wyprowadzić, ja ci pomogę oczywiście. Jak itemów nie uniesiesz, to ci wezmę trochę.
No raczej nie uniosę.
Ale po prostu się musimy pożegnać.
Nie no, ale to jest moje lokum, no.
O, wykopię sobie tutaj te twoje diamenty, co zostały i fajnie.
Nie, zostaw moje diamenty!
Nie, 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 ja je wykopię wszystkie.
Nie, proszę, no pomóż mi chociaż się spakować.
Typie. Typie, co ja ci mam zabrać? Co ty? Przecież ty nic nie potrzebujesz. Zgniłe mięso i tyle.
Potrzebuję. Idę wziąć swój miodek. <laughs> Widzowie, no tak nie może być. Dlaczego ty mi to robisz, hejter? Ja ci nic nie zrobiłem.
O, Pokemony. Zrobiłeś i ty dobrze wiesz, co zrobiłeś. I poniesiesz za to konsekwencje. Boli mnie to.
Ciekawe. Tak, a nie dość, że... Zobacz, co ja zrobiłem.
Boli mnie.
Specjalnie zrobiłem, bo ty mnie o to poprosiłeś. No chodź tu, chodź tu.
Co?
Patrz, specjalnie o to, co mnie poprosiłeś, ja to zrobiłem, a ty mnie wyrzucasz. Chodź, chodź do góry.
No ale po co?
No chodź.
No idę, idę.
No. Ja zrobiłem tutaj, no tu jest ta nasza baza, gdzie mieliśmy robić różne rzeczy, a ty mnie wyrzucasz z Palionowa?
No i co tu jest, typ? A. <coughs> No tak. Możemy to spalić, no to miejsce już idzie w zapomnienie, człowieku. Ja idę do przodu.
Jak to w zapomnienie?
Tak jak ty idziesz do przodu, ja też idę do przodu.
Ale ja nie chcę iść do przodu teraz.
Oszukałeś mnie, jesteś zdrajcą, typie, nie chcę się z tobą gadać, no.
Nie, nie jestem żadnym zdrajcą i nie mów tak.
Tak, żegnamy się, jesteś zdrajcą, zdradziłeś swojego kolegę i pracodawcę, tak, swojego szefa zdradziłeś.
Nie zdradziłem. Nigdy nikogo nie zdradziłem i nic mi nie udowodnisz.
Człowieku. Człowieku, ja wszystko widziałem, co ty mówiłeś. Te twoje słowa, te twoje mściwe słowa, które wypowiadałeś z swoich ust.
No co mówiłem? Co mówiłem?
Ja to wszystko pamiętam, jakby to było przed chwilą. Nie oszukasz mnie. Dobra, wiesz co? Wypad, wypad, nie chcę się z tobą gadać, typie.
No i żebyś wiedział, że idę.
Masz się wyprowadzić do jaskini i żebym cię tu nie widział więcej.
Ale wiesz co? Jak będziesz mnie prosił, żebym wrócił, to zobaczysz, że nie wrócę.
Mhm.
Rozumiesz? Nie wrócę.
Tak, żebym cię tu lepiej więcej nie widział, bo jak cię zobaczę, to cię zbanuję. Ho.
No. Nie możesz mnie zbanować.
Mogę cię zbanować i każdego mogę zbanować.
Nie pozwolę ci nigdy na to.
Ale jestem dobrym człowiekiem.
Palion na to nie pozwoli. Zobaczysz, Palion wróci i mnie przywróci.
Jestem dobrym człowiekiem, wal się.
Nie, widzowie, powiem wam szczerze, mieliście rację co do hejtera. Mieliście co do niego rację. To jest niemożliwe, że on mnie wyrzucił z Palionowa. Widzowie, przecież przecież to niby był mój przyjaciel, a wy dobrze wiecie, że ja nic nie zrobiłem złego. Ja naprawdę nic nie zrobiłem złego. No przecież to jest moje więzienie. Nie, no ja muszę zobaczyć na to Palionowo, widzowie, przecież ja kocham Palionowo. Ja jestem ponad rok na nim. A tutaj się dzieją takie rzeczy. No i jak można wyrzucić mnie? No i idzie sobie do ratusza, jak gdyby nigdy nic. Nie, nie, przepraszam widzowie, że was nie słuchałem. Nie wiem, co mam zrobić. Napiszcie w komentarzach, co wy byście zrobili na moim miejscu. Ja nawet nie mogę zwrócić się do nikogo o pomoc. Przecież Deyv i Szczypson to nawet nie będą mnie słuchać, bo hejter zrobił im krzywdę, a ja w sumie na to pozwoliłem. Milky raczej to samo. <laughs> Nie wiem. A Palion nawet nie będzie w stanie mi pomóc, bo go nie ma na Palionowie. Co ja mam, widzowie, zrobić? Nie mam pojęcia. No jedyne, co mi na razie pozostaje, to zwrócić tutaj rzeczy do mojej starej jaskini i tutaj się osiedlić. No bo no nic, no. Chociaż tutaj nie było tak źle, jak mam być szczery, ale jednak Palionowo to jest mój nowy dom i ja nie chcę, żeby to wszystko tak poszło <laughs> w zapomnienie, no. Widzowie, nie mam bladego pojęcia. To jest straszne, to jest straszne, ale na razie tego nie rozpamiętujmy. Zobaczmy, czy są tutaj jakieś itemki, potrzebne rzeczy. Czekajcie, tutaj w ogóle jest ta baza, gdzie kiedyś trzymałem Szczypsona. Widzicie, widzowie, jaka tu jest po prostu nostalgia. Tu jest po prostu nostalgia. I tu, w tym miejscu powinien być hejter, a nie Szczypson. Szczypson, który nic w sumie złego mi nigdy nie zrobił. Tak mi się wydaje, przynajmniej nie pamiętam, żeby coś mi złego zrobił.
No, ale wiecie co? Ja tu się muszę schować. Ja muszę się schować, żeby hejter nigdy mnie nie znalazł, bo on może po prostu tu przyjść i stwierdzić, no cześć Yeti, cześć Yeti, ogólnie to jednak przyszedłem, będziesz skazany w więzieniu. No, to jest cały hejter, to jest po prostu możliwe, że on coś takiego by zrobił. Dobra, teraz tak, widzowie, bierzemy sobie lód i to po prostu zamurujemy, żeby hejter tego nigdy, ale to nigdy nie widział. No i tutaj są normalnie drzwi, tam jest w ogóle to zgniłe mięso moje. To też w sumie ciekawa <laughs> sytuacja. No, pamiętacie, gdzie to w ogóle wychodzi? Bo ja pamiętam. No, ale widzowie, tak jak wam mówiłem, musimy coś zrobić, musimy coś zrobić. Palion chyba będzie musiał wrócić na palionowo, bo tak być nie będzie. Widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli chcecie więcej odcinków, zostawcie łapkę w górę. W ogóle zobaczcie, tu jeszcze jest Palion Style, nie? No masakra. Zostawiajcie łapę w górę, subskrypcję i widzimy się w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że wrócę. Trzymajcie się. Cześć.